Część trzecia. Do Kasi z opłatkiem przyszliśmy. Są trzy osoby ważne w życiu, do jednej z nich wstąpiliśmy. Do Kasi, pani doktor. No to jesteśmy w komplecie. Czasu użyczymy sobie tym razem więcej, bo okazja. Wyjątkowa to osoba, bo umie leczyć ludzi, pokrewna Jezusowi, bo ten duchowo podnosi. Pierwsza diagnozuje chorobę, patrzy przenikliwie w oczy, rada z pomocą spieszy. Urody jest nieprzeciętnej, szczupła i wygimnastykowana, wzór diety odżywiania. No, tylko naśladować, bo i w kościele w pierwszym rzędzie siedzi. Zatem ideał. Mamy radość z tego spotkania, gdy z naręczem kwiatów przyszliśmy róż bordowych. Zaklęte w tych różach życzenia pacjentów, głównie o powrót do zdrowia pragnienie. Jak sam w rozmowie Jezus opowiada, zaprawdę powiadam, dbanie o ciało i umysł jednakie, wczesnym rankiem wstawanie i z kogutami już było zasypianie. Pracą fizyczną życie umilanie, służyć innym pomocą w radości serc naszych. Do tego wodę źródlaną pić, matkę po rękach wycałować, za życie ofiarowane. Każdy szuka tajemnic wielkich, jemu tylko przynależnych, one są głęboko ukryte w naszym rozsądku, oczytaniu ksiąg mądrych i wcielanych w życiu prawd. Kasia, urocza osoba, stanowcza, przenikliwa w spojrzeniu, prawdy dociekająca. By Jezus odpowiedź jej dał, jak leczyć ku uciesze w zdrowiu ludzi. Jak? Każdy z nas zasługuje na dobry, szczęśliwy los, mając swój rozum, kieruje życiem. Pierwsza to miłość do Boga Ojca nas wszystkich, pokora do sprawdzionych dzieł. Dziełem boskiego umysłu jest Jezus Chrystus, opatrzność i lek w chorobie. Przyjdź w godzinie choroby do doktor Gorliwej, ona pomoże wiedzą sprawdzoną. Życie nasze to dar Boży, niejako pieśń aniołów strzegących prawd wiecznych. Od kołyski mamy radość z Boga przebywania w nas, doceniamy to szczerym śmiechem, obdarowujemy dookoła świat, biegniemy dzielić się nowiną, strojem nowym, by wszyscy nas podziwiali, byli życzliwi jak my, szczęśliwi nim. Jezus to na swojej drodze spotyka rozradowanych ludzi prawdą przeżytych lat. Nimi to wzbogaca raj, upiększa ogrody, pachnący boski świat tutaj i tam. W sercach i umysłach jest zaczątek. Pozwalamy w życiu biegu mu rozwinąć się, by na końcu życia wejść w nowe, lepsze z nim. Kasia pomaga, on zabiera.
U wrót Ukrainy siepacze stoją. Jęzory w zadyszce im zwisają, ślepiami łypają, ślina cieknie. W chytrości, skrytości diabelskich mocy za owce przebrani. Długo mamili z Germanami tajny plan ułożyli, jak napaść brać. Brać słowiańską w miłości do pokoju żyjącą, ograbić, spalić. Już w swoich zapędach rogaczem pomysłów stu mordować. Matki z naręczami kwilącymi, boskimi dziecinami uśmiechniętymi, łaknącymi życia w Jezusa obietnica Królestwa Bożego zgasną. Bezbronne w miłości matyczej otulone, siepaczami porwane. Matka Polska z córkami Białorusią i Ukrainą ufne w oczy Jezusa. Taniec wiecznej przyjaźni popami i księdzami wymodlona o pokój. Już stało się. Oni to apostołowie Najwyższego miłością obdarzają, wlewają w narody odwagę i bezwzględną należną odpowiedź. Nigdy już nie wystawisz narodu przeciwko narodowi dla zysku. Sobie bunkier złocony, a ludom głód, śmierć i rozrzucone kości. Sobie góry złota, lubieżne igraszki, szyderczy śmiech diabła, braciom cierpienie, potoki łez, trupów stosy pogrzebane. Oto i ja wlewam brać ukraińską w Jezusie szczerą odwagę. Sługusom diabła strach, smród palonych ciał i tikt krtani oznaczony. Bóg w piekle poczeka na ciebie, przewodniku śmierci wyuznanej. Już mózg ci zarobaczył nowotworem. Niedługo wieczność. My, Słowianie, w prawdzie miłości boskiej żyjący, warci Boga, serdecznego podania dłoni, ufnego spojrzenia w oczy Jezusa. On wśród nas, miłością nas otoczył za wiarę i łez wieków. Jutro będzie nim opływać w pracy i dobrobycie. Módlmy się. Ludzie cywilizowani Bogiem, nie śmiercią nauczają. Napisał w Bogatyni Ryszard trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.